Camera.
Kolejny, ko kolejny dzień.
You know, the small. I've never seen.
Tym razem poznaliśmy. Cześć, dziewczyny.
Because hi. Some movies.
Hej. <laughs> Tym razem poznaliśmy dwie dziewczyny i ich mamę, które nas zaprosiły do domu. Podobno tego nie wolno robić. E, a w domu nie było żadnych mężczyzn, więc tym bardziej. Teraz zrobię im zdjęcie. Bardzo ładne.
Wyszło?
Jeszcze raz.
Dobra.
Once again.
Smile. Cheese.
Jest.
Cheese. Good Albanian white cheese.
Czekaj chwilę, bo ja muszę zobaczyć.
Wyszło?
Takie wyszło, wyszło.
Wyszło. Dobra, okej. I'll send you, but
E...
Okay.
in one week <laughs> or something.
Okay, no problem.
Kolejni fajni ludzie, tylko nie możemy wyjść na ulicę, bo na ulicy jest, na ulicy jest, mogą być zazdrośni koledzy i tak dalej, więc, więc pożegnamy się tutaj. We say goodbye here.
Okay.
Hey, to then, yeah.
Goodbye. Goodbye. Have a nice time.
Thank you.
Yeah, we
We
It was very
have a
wish you the best.
nice to know you.
two. Nice to, nice to, nice to meet you, and uh, I, <laughs> I hope, yeah, we can, we can meet again someday maybe.
Nice to meet you too. It was a pleasure. I hope that we'll meet another day. Yes.
If we have one other another hole in your tire.
Oh.
<laughs> Yeah.
Yes, you will.
Don't say it, don't say it. Never again, please.
I don't know if, if you are believing.